Sypialnia to jest takie miejsce w mieszkaniu, gdzie odpoczywamy i jak sama nazwa wskazuje, zazwyczaj śpimy. Zaprosiłem Angelikę, która jest dekoratorką w salonie Eurofirany, która pomoże mi właśnie udekorować to wnętrze. Spójrzcie, Angelika powiesiła już zasłony i firany, natomiast teraz zajmiemy się łóżkiem i elementami, które dokończą tą stylizację. Powiedz, Angelika, co przygotowałaś nam tutaj na łóżko, jakie dekoracje będziemy mieli na tym łóżku?
Przede wszystkim skupimy się na początku na pościeli i tutaj postawiłam na czarny akcent.
Mhm.
Gładka, czarna, piękna pościel, bardzo miła w dotyku, ym, która jest wykonana ze stuprocentowej bawełny, ale z domieszką satyny.
Wiesz co, ja mam propozycję, weźmy może tą na początku granatową narzutę, ona mi się bardzo podoba. Jak to fachowo wymierzyć taką narzutę do łóżka? Jeżeli na przykład to łóżko jest sto sześćdziesiąt, to nasza narzuta jaki powinna mieć wymiar?
Co najmniej dwa dwadzieścia. Jeżeli byśmy chcieli stworzyć taki efekt, popatrz, gdybyśmy położyli ją trochę na ziemi, taka narzuta musi co najmniej po czterdzieści, a nawet pięćdziesiąt centymetrów po bokach dodatkowo opadać.
Mhm.
Możemy uszyć narzutę na wymiar. W tym przypadku zaprojektowaliśmy taką krótką, która ma być tylko zwieńczeniem tego łóżka.
Czy ja dobrze widzę, czy ta narzuta jest w tym samym kolorze co zasłony?
Hmm? Dokładnie, ten sam odcień.
Możecie zamówić narzutę, możecie zamówić poduszki, które będą albo kolorystycznie nawiązywać, albo będą, co więcej, nawet wykonane z tej samej tkaniny. Jeżeli chcemy przygotować fajne dekoracje do sypialni, wystarczy, że udamy się do salonu Eurofirany i możemy mieć wszystkie dekoracje. Zarówno te uszyte na miarę, ale też gotowe, które możecie zakupić czy to przez sklep internetowy, czy to przez sklep stacjonarny, albo zamówić przez sklep internetowy, a odebrać w sklepie stacjonarnym. Ta lampa bardzo mi się podoba. Czy to też jest lampa, którą możemy kupić w salonie Eurofirany?
Dokładnie tak.
Oprócz poduch, zasłon, firan, lamp, czy jeszcze jakieś dodatki mogę dostać w waszych salonach?
Mhm. Ceramika dekoracyjna, kwiaty dekoracyjne, a może obraz na ścianę. Może byś chciał urządzić łazienkę, a więc wtedy ręczniki i szlafroki, dywaniki łazienkowe, a może dywaniki sypialniane, podkładki do kuchni, koce na taras, poduszki szyte do ogrodu, no wszystko.
Moim zdaniem bardzo fajnie wyszła ta sypialnia, jest ciemna, klimatyczna, ale teraz też zobaczcie, jak duży asortyment posiadają sklepy Eurofiran. Możecie urządzić nie tylko z nami sypialnię, ale możecie też urządzić kuchnię, salon, ogród. Możecie kupić produkty, które są gotowe, ale też uszyte specjalnie dla Was. Zajrzyjcie do sklepów w Waszych miastach i zobaczcie, jak dużo fajnych, ciekawych dodatków możecie znaleźć.